Witam moje kochane aniołki na czytaniu na dwudziestego ósmego lutego. Kochanie, kochani, po jednej karcie dla każdego znaku zodiaku, tak jak zawsze, i przesłanie ogólne na, na dzień na dwudziesty ósmy luty. Poniedziałek się zaczął, życzę Wam wszystkiego naj, naj, naj. W tym tygodniu zaczynamy następny piękny miesiąc, także życzę Wam już, żeby ten następny miesiąc był dla Was po prostu cudowny, magiczny i przede wszystkim, moi kochani, spokojny. Spokojny i jeszcze raz spokojny. Więcej spokoju wewnętrznego i więcej wiary, bo ta wiara to góry przenosi. Tyle Wam powiem. Zapraszam, <laughs> ojejkuś, zapraszam na, na następne filmiki, na, na filmiki na miesiąc, marzec dla każdego znaku zodiaku. No i jeszcze na inne filmiki, które mam nadzieję, że uda mi się zrobić, bo mam dużo pomysłów. Z czasem różnie, ale tak jak powiedziałam, mam czas na wszystko. Powtarzam sobie to, że mam czas na wszystko i wszystko tworzę i wszystko się dzieje po prostu jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, czego Wam, moi kochani, też z całego serducha życzę. Dobrze, lecimy. Pierwsza karta to jest przesłanie na poniedziałek, ogólnie dla wszystkich nas. Introspekcja, moi kochani. No i teraz co to znaczy, tak? Anioły radzą, byś znalazł ciche miejsce, by pomedytować i wejść w siebie. Teraz jest czas, byś z dystansu przeanalizowała swoje życie. Poświęcenie odrobiny czasu tylko dla siebie pozwoli ci otrząsnąć się z życiowych wyzwań, no bardzo na czasie, zastanowić się co dalej, zebrać siły i przygotować się do następnego etapu w twoim życiu. Zaglądając w głąb siebie, uświadomisz sobie, że swoje uzdolnienia, wewnętrzną siłę oraz mądrość yy, uzmysłowisz sobie uzdolnienia, wewnętrzną siłę oraz mądrość, to czas uzdrowienia. Wycisz umysł i emocje. Poproś, by twój anioł otoczył cię swoimi skrzydłami, dając bezpieczne schronienie, w którym możesz odpocząć. Teraz możesz wysłuchiwać, wsłuchiwać się w swojego anioła, który daje ci inspirację i prowadzi we właściwym kierunku. Afirmacja, moi kochani, na dzisiejszy dzień. Znajduję czas i miejsce tylko dla siebie. Bardzo głęboka karta, bardzo głębokie przesłanie i mam nadzieję, że y, może nie wszystkim, ale wielu z Was y, się to uda, czego z całego serduszka Wam, moi kochani, życzę. Jedna, no jeżeli tutaj wyciągnęliśmy taką kartę, to w takim razie polecimy dzisiaj znowuż e, z kartami e, do czytania Waszej duszy. To, co dusza by chciała powiedzieć, bo mówię naprawdę, bardzo często jest tak, że z tą duszą na <laughs> wsłuchaniem się w swoją duszę jest ciężko, a bardziej słuchacie swojego umysłu i swojego ego. Przede wszystkim mówię, kochani, powtarzam i będę powtarzać, wyłączcie telewizory, będziecie zdrowsi. Tyle Wam powiem.
Zaczynamy. Dziwnie to brzmi, ale prawdziwe, moi kochani. Baranek. Od baranka zaczynamy. Co barankowa dusza chciałaby przekazać na, na dwudziestego ósmego lutego? Dla baranka, moi drogie, moje drogie baranki. Baranek. Uważaj, by negatywne oddziaływanie nie zagościły w twoim ciele. Dla ochrony wizualizuj wokół siebie zielone światło. Zielone światło, moi kochani, to jest światło czakry serca, także trzeba pamiętać, zieleń, zieleń i róż to jest czakra serca. Jeżeli czujesz, że twoje serce po prostu kołacze i, i, i się boi, dusza mówi, nie mam ochoty, bo mówię, przepraszam, inaczej to powinnam odczytać. Nie mam ochoty na, na, na negatywy, tak? Na negatywne słuchanie, przesłanie, odbieranie wszelkiego typu y, rzeczy, które ci nie służą. Tak jak powiedziałam, telewizor, y, przekazy od innych ludzi. Jest to teraz bardzo, bardzo na czasie, mój drogi baranku. Po prostu wycisz się, zgaś, y, mówię, media, wyłącz media. Wiem, że to nie dla każdego będzie do zrobienia. Y, i, i dusza mówi, chcę troszeczkę spokoju. Chcę troszeczkę spokoju. Dla swojego serca, dla swojego umysłu, dla, dla swojej duszy. Tyle ci mówi, mój drogi baranku, duszyczka. Byczek, dla byczka. Co tutaj karty dla byczka? Jedna karta. Yy, dla byczka na dwudziestego ósmego lutego. Uważaj, ponieważ smutek, no i znowu się powtarza, może przemienić twoją duszę niczym ogień kuźni, niszczy miecz. I tutaj znowuż dusza mówi, mam dosyć smutku, mam dosyć yy, <laughs> złych, niskich energii i wszystkiego, co jest związane z takimi myślami, mówię, negatywnymi. Po, <laughs> więcej radości, więcej miłości, więcej spokoju wewnętrznego. Jak? Powiem Ci szczerze, że wystarczy po prostu puścić sobie dobrą, wesołą muzykę. Niby nic, a naprawdę posłuży to Twojemu dobru, mój drogi byczku. Bliźniaczek. Co dla bliźniaczka? dwudziestego ósmego luty. Co duszyczka tu by ci chciała Twoja powiedzieć? dwudziestego ósmego luty, bliźniak. Pomaganie innym i oddawanie siebie otoczeniu może być najpotężniejszą metodą oczyszczenia. I tutaj duszyczka mówi, zacznij pomagać, zacznij się wymieniać dobrą energią, zacznij, jakby mówię, troszeczkę dzielić się tym, co masz, a wróci to do ciebie ze zdwojoną siłą. I tutaj dusza chce powiedzieć, zacznij po prostu widzieć ludzi koło siebie i przede wszystkim też zacznij widzieć siebie, bo to jest, mówię, to przesłanie, co dzisiaj było. Jeżeli robisz coś za dużo dla innych, to może warto byłoby, mój drogi bliźniaczku, skupić się na sobie i dać sobie troszeczkę odrobiny spokoju, radości i luzu. Słuchajcie, trzeci znaczek, wszystko podchodzi pod kartę wcześniejszą, tak? Medytacja, spokój, no i mówię, wszystko, co związane z takim wyciszeniem emocji, co jest teraz bardzo, bardzo na topie przez to, co się dzieje ogólnie, tak?
Raczek, co dla raczka? Raczek, co dla raczka tutaj na dwudziestego ósmego lutego? Duszyczka by chciała powiedzieć. Możesz nie strze-, nie, nie zawsze to dostrzegać, ale uświadom sobie, że odejście od całego zła przynosi dobro. Musisz je tylko rozpoznać. Następny znak, następny sa-, to sam, ten sam przekaz. Nie zawsze uświadom sobie, że, y, odejście od całego zła. A zło? Hmm. Dla każdego będzie coś innego, ale tak jak mówię, złe przekazy, smutek, yy, strach, yy, co teraz jest po prostu <laughs> nagminne, gdziekolwiek się tylko ucho przystawi. Odejdź od tego wszystkiego. Odejdź od tego, dziwnie to brzmi, ale jest to do zrobienia. I teraz zależy, czy ty chcesz, y, coś zmienić, czy nie. Y, siedzisz w domu, siedzisz w ciepłym kocysiu, y, a twój umysł jest gdzieś indziej. Dusza mówi, wróć do siebie, odchodzimy od wszystkiego, co nie służy twojemu dobru, twojemu dobru, dla twojego zdrowia, dla twojego, mówię, ciała. Yy, i tyle. Tak tutaj widzę, moi kochani. Lew. Co dla lewka? Lew, dwudziesty ósmy luty. Co tutaj dla lewka? No, bardzo takie, yy, do przemyślenia czytanie. Już któryś, mówię, znak zodiaku i bardzo podobne, moi kochani, karty. Dla lewka, dla lewka jest już troszeczkę coś innego. Odczuwaj dumę z, od-, z odważenia się na to, by przejść, pobrać nauki. Także mówię, chciałabym ci przekazać, mój drogi lewku, że twoja dusza mówi, odważ się na wszystko, odczuwaj dumę z tego, kim jesteś, jaki jesteś, co robisz i tak dalej, jakie masz pomysły na życie, na wszystko, żebyś odczuwała z tego dumę. Dusza mówi ci, jesteś na dobrej drodze, jesteśmy jednością, tworzymy. Także twórz za pomocą swojego serca, swojej duszy, usłysz to. Mówię, bo nie zaczynaj tutaj, mówię, rozbierać to wszystko na części pierwsze, mój drogi lewku, umysłem. Panienka, co dla panny? Panna, co dla panny dwudziesty ósmy luty. Luty, moi kochani. Panienka, co dla panienki? To samo, co było chyba u bliźniaczka. Jak bohaterowie filmu Podaj dalej, zrób trzy dobre uczynki każdego dnia. To zaraźliwe i sprawi, że poczujesz się dobrze. Napełniaj innych, y, tymi właśnie dobrymi uczynkami, dobrym słowem. Y, to ja nie mówię, że... Bo te dobre uczynki są, są różne. Niektórzy uważają, że dobry uczynek to, nie wiem, y, jakieś spektakularne, y, sytuacje w życiu. Natomiast naprawdę wystarczy dobre słowo, wystarczy pomoc, wystarczy nawet przeprowadzenie, e, starszej osoby przez ulicę. To jest wszystko, co powinieneś robić na dzień dzisiejszy i nie zastanawiać się, czy, y, y, Czy to powinieneś robić, czy nie. Jeżeli będziesz to robił z serca, to będzie po prostu to wychodziło zupełnie inaczej, niż byś to robił z obowiązku. Nie rób nic z obowiązku, pamiętaj. I pamiętaj też o sobie, bo mówię cały czas, tutaj powtarzam, pamiętajcie, moi kochani, o swoim bezpieczeństwie B H P swojego umysłu. Nie zaśmiecajcie go niepotrzebnymi e, przekazami, bo to jest niepotrzebne. Następny znaczek, e, Wagusia, dla wagi. Co dla wagi tutaj na dwudziesty ósmy luty? Zupełnie inne czytanie. Nie wiem, słuchajcie, jakaś energia taka ciężka. Nie pozwól zranić uczuć komuś, kto nie ma duszy pozwalającej na osądzanie cię. I dusza mówi, nie słuchaj, co ktoś inni, co inni mówią, nie pozwól się ranić. I teraz tak, to nie znaczy, że ty masz się nie pozwolić ranić, bo każdy ma prawo mówić, co, co chce. Znaczy się, ty powinieneś odbierać troszeczkę inaczej przekazy od innych osób. Ale mówię, jeżeli jest to ktoś czy coś, co cię boli, co cię rani, to odsuwaj się od takich sytuacji i od takich ludzi, moja droga wago. Skorpion. Co dla Skorpiona? Naprawdę ciężkie jakieś dzisiaj czytanie, już nie, nie pierwszy raz słuchacie na pewno mnie, ci co mnie słuchają, naprawdę jakieś takie, no, energia czuję, że mi gdzieś tam ugrzęzła, także mam nadzieję, że, że jutrzejsze czytanie już będzie zupełnie inne, no ale zakańczanie, tak, zakańczamy miesiąc, także to też coś, coś ma w sobie. Skorpion, co dla Skorpiona? Nie próbuj zyskiwać miłości poprzez bycie czyimś niewolnikiem, pamiętaj, że ty też się liczysz. No i Skorpioniku, dusza mówi, kochaj siebie i nie bądź niczyim niewolnikiem. Nie rób, nie rób to, co ktoś ci każe, nie, nie czyń, yy, mówię, yy, nie, nie słuchaj tego, co inni ci mówią, że no jeżeli zrobisz to dla mnie, to ja będę cię kochał. No chyba nie tędy droga. Dusza mówi, że już ma dosyć. Jeżeli coś ugrzęzło i czujesz się jakiś, mówię, zniewolony, to warto by było, żeby... No nie, zniewoleniem też nieraz mogą być nasze myśli. To jest druga sprawa. To jest druga sprawa, kochani. Strzelec. Co dla strzelca? Strzelec dwudziesty ósmy luty. Dla, dla strzelczyka na dwudziesty ósmy luty. Tylko wtedy możesz czcić matkę, ojca lub jakąkolwiek inną osobę, jeśli ci ludzie są godni zaszczytu. No i teraz będzie zaraz wow. Jak to możliwe? Tak. To nie znaczy, żeby komuś, mówię, <laughs> komuś kogoś krzywdzić słowem, uczynkiem czy czymkolwiek. Tym bardziej jeszcze rodziców, tak? Natomiast no, nie zawsze y, musi być tak, że mm, musisz kogoś celebrować, bo nie wiem, on zajmuje w twojej, w twojej rodzinie, nie wiem, jakieś zaszczytne miejsce. Y, czy to są nawet rodzice? Mówię, no niestety, moi kochani, nie zawsze, ale nieraz się tak zdarza, że y, rodzice są zbyt surowi i czy trzeba ich czcić, trzeba ich kochać takimi, jaki są, ale to nie może, nie powinno być tak, że ktoś ma być nad nami. A jeżeli już chodzi o partnera, no to już tym bardziej, że nie powinno to mieć w ogóle miejsca, moi kochani. Jeżeli masz taką, takie, takie coś w twoim życiu, to warto temu warto na to zwrócić troszkę uwagę i, i się zastanowić, czy aby na pewno <laughs> ta droga jest taka, jaką, którą powinieneś iść. Koziorożec, to dla koziorożca. Koziorożec, bardzo ciężkie czytanie. Słuchajcie, czuję po prostu jakiś tak, tak ciężką energię, że, że nie wiem, no naprawdę pierwszy raz od niepamiętnych czasów. Koziorożec, to dla koziorożca dwudziesty ósmy. Spróbuj przeżyć jeden dzień, nie narzekając na nic i tylko i wyłącznie zauważając pozytywy. I znowu dusza mówi, nie mam ochoty słuchać narzekania, kwękania i innych rzeczy. Radość, radość i jeszcze raz radość. Spotykanie się z ludźmi, którzy pozytywnie myślą, rozmawianie o pozytywnych rzeczach i wszystko, co związane z miłością, z pozytywem, z radością. Bo mówię, dziś trochę może za dużo smutku w tym twojej duszy, mój ko- drogi koziorożcu, tak? Wodnik. Co dla wodniczka? Powiem wam szczerze, że yy, no mówię, już tyle czasu czytam. Pierwszy raz mam coś takiego, że, że nawet nie wiem, co powiedzieć. Ale no nic, skończę. Skończę wodniczka, skończę rybkę i mam nadzieję, że następne czytania będą już zupełnie inne. Dla wodniczka dwudziesty ósmy luty. Luty, luty. Odnajdź miejsce szczęścia i pokoju i nie pozwól się nikomu usunąć. Słuchajcie, dzień naprawdę yy, dbania o swój umysł. Wyłączcie naprawdę wszystkie przekazy, które są. Odnajdźcie miejsce szczęścia i pokoju i nie pozwól się nikomu z niego usunąć. Wodniku, jeżeli mm, uważasz, że ktoś wchodzi za bardzo na twój kawałek podłogi, e, zastanów się, czy warto y, dopuszczać do takiej sytuacji. Bo nie wiem, czy się nie za bardzo dusisz w czymś, co, co mówię, gdzieś tam zabrudzają twoją, ten twój kawałek właśnie podłogi, do którego ty powinieneś mieć tylko dostęp. I dusza mówi, chcę trochę spokoju, chcę trochę, mm, trochę takiego wyluzowania, niech brzęczenie w głowie, mówię, nie powinno mieć miejsca dzisiaj. <laughs> Rybka, co dla rybki dwudziesty ósmy luty. Rybka, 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 co dla rybki dwudziesty ósmy luty.
Rybeczka. To jest miejsce tymczasowe. No i tutaj jest taki przekaz, że mm, żebyś wykorzystał ten dzień w pełni. Bo nieraz możesz czuć takie, taki bezsens istnienia. Co ja mam robić? Co dalej? Yy, w którą stronę iść? Yy, natomiast yy, wykorzystaj właśnie ten dzień na, na radość. Wykorzystaj ten dzień na znalezienie sensu. Mówię, może, może jakieś zajęcie, które, które mówię, gdzieś cię odciągnie te twoje myśli y, od czegoś, co mówię, gdzieś tam się y, tli w twoim umyśle. Kochani, pierwszy raz tak ciężkie czytanie. Pierwszy raz tak ciężki przekaz. Jeżeli tutaj było coś takiego niezrozumiałego, z góry przepraszam, bo powiem wam szczerze, że ja sama nie rozumiem. Nie wiem, co jest, ale takiej <laughs> energii ciężkiej jak dzisiaj to ja już dawno nie miałam. Po prostu nie czułam, no ja to po prostu czuję. Wszystkiego najlepszego, do usłyszenia, do zobaczenia, moi kochani. Do juterka, pa!